Dzisiaj dość długo się męczyłem z instalacją Gothica na Windows dziesięć. Trochę mi zajęło czasu na, na tym, aby wyszukać wszystkie niezbędne mody i chciałbym w tym filmie pokazać, jak to zrobić i skierować Was do zasobu w internecie, który te wszystkie pliki będzie miał zgromadzone, tak abyście mogli sobie to łatwo, szybko pobrać. I tak zaczynamy od tego, że ja oczywiście ten link podam Wam pod filmikiem, ale chcia-, chciałem po prostu zgromadzić wszystkie potrzebne pliki w jednym miejscu, tak aby nie, abyście nie musieli szukać ich po kilku stronach internetowych. Zamieściłem na moim repozytorium plik zip, który będzie posiadał pięć plików, które ułatwią Wam instalację Gothica na Windowsie dziesięć czy jedenaście. Wystarczy, oczywiście ten link będzie podany pod tym filmikiem, więc będziemy mogli do niego przejść. Wystarczy po prostu pobrać ten plik zip do, na nasz komputer. Ja tu widzę, że już trochę potestowałem, ale wystarczy po prostu go rozpakować. Wyodrębnić wszystkie pliki w Windowsie, rozpakować te pliki. Drugą rzeczą, którą zrobimy, jest wskazanie, gdzie Gothic, w jakiej lokalizacji Gothic jest na, na dysku. Jeżeli instalowaliście to z innego źródła niż Steam, to niestety będziecie musieli trochę poszukać. Jednak jeżeli grę zainstalowaliście z Steama, pokażę Wam, jak łatwo można wydobyć ścieżkę do, do folderu głównego gry Gothic. Wystarczy po prostu przejść do Steama, kliknąć w zakładkę biblioteki, biblioteka, kliknąć w tą ikonę właściwości, pliki lokalne i tutaj jak klikniecie przeglądaj, wyskoczy okno z możliwością skopiowania ścieżki do głównego katalogu Gothica. To kopiujemy i zaczynamy instalowanie.
Wchodzimy w ten folder. Instalujemy jako pierwszy plik, instalujemy w zależności, czy będziecie instalować Gothica ze Steama, to trzeba zainstalować najpierw ten plik. Jeżeli będziecie mieli Gothica z innej platformy, to podobno nie, nie trzeba instalować tego pliku. Ja jednak mam Gothica ze Steama, więc muszę zainstalować ten patch. Po prostu klikamy i tu, co jest najważniejsze, tu nie potwierdzamy na tak, tylko klikamy na nie, klikamy na w OK, przycisk OK i tutaj wybieramy, wklejamy właśnie tą ścieżkę do Gothica. Klikamy dalej, dalej. Dobra, jeden plik mamy za sobą. Teraz należy zainstalować Player Kit w wersji jeden zero osiem. I tutaj w tym miejscu też trzeba wkleić folder główny z grą Gothic. Instalujemy. Następnie instalujemy ten plik, czyli Gothic jeden Player Kit dwa osiem. Tutaj powinno już z automatu wyszukać, gdzie jest folder główny z grą Gothic, ale jeżeli nie, to po prostu wklejamy tutaj, wklejcie tutaj po prostu ten ścieżkę, którą skopiowaliśmy. Zainstalujmy sobie to. Teraz następny plik, który instaluje, zainstalujecie, jest to ten plik, czyli System Pack w wersji jeden osiem. I tu wybieramy, w zależności od preferencji, ja wybieram język polski. Klikam dalej. Tutaj wybieram sobie instalację w wersji polskiej. I tu też powinien Wam już z automatu wyszukać plik główny z grą Gothic. Instalujemy ten plik. I teraz przed instalacją tego patcha yy, musicie sprawdzić, czy działacie na Direccie jedenaście, a to wystarczy po prostu wpisać dxdiag w pole wyszukiwania. Skoczy program, którego, który uruchamiamy i tutaj ja mam akurat DirectX dwanaście zainstalowane na moim komputerze, ale z tego co widziałem, to ten mod zadziała też u mnie, więc instalujemy.
W momencie, kiedy będziecie widzieć taki komunikat Windowsa, to po prostu go zignorujcie i kliknijcie tak jak ja przeklikałem. Tutaj klikamy, klikamy dalej. Tutaj trzeba zwrócić, zwrócić uwagę na to, że kopiujemy ścieżkę z głównym katalogiem Gothica. Ok, tutaj wklejamy tylko tutaj, instalujemy i to byłoby na tyle. Z tym, że jeszcze jest jedna rzecz, mianowicie e, trzeba czasami podczas uruchamiania gry może wyskoczyć błąd z Access Violation, jak dobrze mówię, i należy w panelu sterowania, jeżeli macie duże ikony, to najlepiej zmienić widok według kategorii. Przechodzimy w programy. Tutaj chodzi o to, żeby zniwelować ten błąd, który może wyskoczyć, tak aby dodać Gothica w wersji, w wersji wspieranej przez Windows dziesięć. Ze względu na to, że tutaj nie będzie Gothica na, na tej liście, klikamy opcję nie ma na liście, klikamy dalej, tutaj wybieramy, też przechodzimy do głównego katalogu z gry Gothic. Ja tu w sumie już mam pokazane, że w momencie, kiedy już się znajdziecie w głównym katalogu Gothic, to przy-, trzeba przejść do katalogu System i kliknąć Gothic. Gothic i Gothic Starter zapewne. Bo z tego będziemy korzystać. Klikamy dalej. W momencie, kiedy wskoczy ta opcja, wybieram wypróbuj zalecane ustawienia. Możemy przetestować, jak działa aplikacja, znaczy działa gra. Więc sobie ją uruchom, uruchom, włączmy. Tak jak widać, zainstalowała się, no, yy, instalowaliśmy Gothica z modami. I tu trzeba zaznaczyć to, że w tym momencie zamiast ustawień obrazu będzie wyskakiwać takie okienko, w którym będziecie mogli sobie powybierać ustawienia graficzne. Ja to zostawię domyślne. Nie będę Zmniejszę trochę głośność. Dobra. Tak jest, jak sobie uruchomimy nową grę, pominę wstęp. Tak jak,
Nazywam się Di...
Jest.
Nie inter...
Dzięki.
Ja.
ok. Tak jak widzicie, zainstalowaliśmy potrzebne mody oraz to, że grafika jest o wiele lepsza niż to, co mielibyście bez tego moda z DirectX jedenaście. Więc to na tyle. Jeżeli podobała, podobał się Wam ten filmik, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, to prosiłbym o wskazówki, jak mogę polepszyć dalszy rozwój kanału i dzięki za oglądanie.